Cześć! Byliście pewnie kiedyś ciekawi, jak to jest możliwe, że tak olbrzymia konstrukcja jak samolot może się swobodnie unosić w powietrzu. Na przykład taki Boeing 737 waży 30 ton, a może latać. Wynika to z wielu praw fizycznych, jednak my się zajmiemy dziś tym, które jest z równania Bernoulliego, a żeby właśnie to równanie wyprowadzić, wykorzystamy sobie analizę płynu w rurze. Tutaj taką rurę już narysowałam, ona ma przekrój S, płyn się przemieszcza o odległość delta x w określonym czasie delta t. Wiemy też, że praca to jest siła razy przemieszczenie, a ciśnienie to jest siła nacisku dzielona przez powierzchnię. Na objętość naszej rurze, objętość tego płynu, to jest przemieszczenie razy przekrój przez rurę. I po przekształceniu wzoru na ciśnienie, gdzie mamy, że ciśnienie to jest siła dzielona przez V przez delta x, co wynika z tego wzoru na objętość, wychodzi nam, że siła razy delta x dzielona przez V jest równa pracy razy V, no bo F razy delta x to jest to samo co praca. Czyli praca wykonana nad płynem w tej rurze to jest ciśnienie razy objętość. I możemy przejść do napisania równania Bernoulliego, które wynika z zachowania energii kinetycznej, potencjalnej i pracy wykonanej nad płynem. Czyli możemy sobie napisać, że energia kinetyczna 1 plus energia potencjalna 1 plus praca wykonana nad płynem jest równa energii kinetycznej 2 plus energii potencjalnej 2 plus pracy wykonanej nad płynem 2. Po rozpisaniu otrzymujemy coś takiego, czyli mv1 kwadrat przez 2 plus mh1 plus ciśnienie 1 za objętość jest równe mv2 kwadrat przez 2 plus delta mgh2, no i oczywiście plus nasze ciśnienie 2 objętość. I teraz możemy sobie podzielić przez objętość.
I wychodzi nam coś takiego, że ρ V1 kwadrat przez 2 plus ρ GH1 jest równe, plus ciśnienie 1 jest równe ρ V2 kwadrat przez 2 plus ρ GH2 i plus nasze ciśnienie 2. Widzimy też, że mamy do czynienia z rozdziałem na wysokość H1, także w ogólnym równaniu Bernoulliego właśnie mamy takie różne na to, że możemy mieć w miejscach różną wysokość. Dlatego jest H1 i H2. Natomiast nam będzie potrzebna sytuacja uproszczona, czyli kiedy wysokości są sobie równe. Zresztą rzadko kiedy zdarza się, żeby wysokość miała jakieś istotne znaczenie. I ponieważ u nas nie będzie miała różnica, nie będzie różnicy wysokości, możemy sobie napisać na następnej stronie to uproszczone równanie. A mianowicie, że ρ V1 kwadrat przez 2 plus ciśnienie 1 jest równe ρ V2 kwadrat przez 2 plus ciśnienie 2. I to będzie dla nas istotne ze względu na to, że to uproszczone równanie pozwoli nam wyjaśnić zasadę działania siły nośnej. Kiedy zrobimy sobie przekrój przez skrzydło samolotu i wysujemy strumienie powietrza, które oplatają to skrzydło, możemy zauważyć, że strumień powietrza na górze w tym samym czasie pokonać większą odległość niż strumień powietrza na dole.
Podpiszemy sobie, to jest dwójka, ciśnienie 1, 2 i prędkość 1, prędkość 2. Możemy na podstawie napisanego przez nas równania, że V1, skoro V1 jest większe od V2, to musi być mniejsze od P2. I dlatego mamy do czynienia właśnie z siłą nośną. I siła nośna będzie naszą siłą wypadkową, czyli różnica ciśnień razy przemieszczenie. Dzięki właśnie tej sile samolot może się swobodnie unosić w powietrzu. Wynika to oczywiście z jeszcze większej ilości praw fizycznych, jednak ta siła nośna jest dla nas tutaj najistotniejsza. Gdy samolot się rozpędzi do odpowiedniej prędkości, to właśnie zacznie na niego ta wyjaśniona przez nas siła oddziaływać. Tak samo jak ze skrzydłami u ptaków. One również rozpędzają się, żeby móc już swobodnie w powietrzu wykorzystywać właśnie tą siłę nośną, żeby się za bardzo nie zamęczyć. I dzięki temu, dzięki przełożeniu zasad z przyrody do naszej cywilizacji, tak olbrzymie konstrukcje jak samoloty mogły zacząć unosić się w powietrzu. Dziękuję.